Jeśli będziesz sobą, będą cię nienawidzić. Pozwól im na to i rób swoje. Niech stoją za twoimi plecami i patrzą, jak odchodzisz. Niech gadają. Najlepiej głośno i wyraźnie, tak by cała reszta baranów również słyszała, co wykrzykują. Nie obracaj się za siebie, a jedynie uśmiechaj się szeroko. Ich ujadanie nic nie znaczy. Boli ich, bo idziesz po swoje. Nie cierpią cię, bo masz w sobie determinację i charakter. Zazdroszczą ci, bo masz odwagę, której im zdecydowanie brakuje. Nienawidzą cię, bo jesteś wilkiem, który nie przejmuje się tym stadem baranów. Naprawdę silni ludzie nie muszą tłumaczyć się ze swoich czynów i decyzji. Jeśli masz pewność, że idziesz po swoje marzenia i nikogo tym nie krzywdzisz, to nie musisz zatrzymywać się przy każdym kretynie, który cię nie rozumie. To on ma problem, nie ty. Prawda jest taka, że jeśli wybijesz się ponad przeciętność, to część ludzi nieustannie będzie cię krytykować. Będą cię atakować i podkładać nogi. Będą się modlić o to, by powinęła ci się noga. Trudno im zaakceptować, że ty każdego dnia jesteś krok dalej, a oni